Wypróżnienie. Zobaczymy, ile wytrzymasz. Zaraz zobaczymy, jak twój trujący gaz reaguje z cynamonowo-jabłkową świeczką zapachową. Na pewno siarkowodór. Łatwopalny? Bardzo. O rety. To jeszcze nie koniec. Za pieniądze wydane na film o Hulku moglibyśmy wybudować żaglowiec.
Siema, siema.
Pouczającej zabawy. Powinienem podzielić się tym z Amy Farrell.
Co tam słychać?
Docenię ludność umysłu. Dziękuję. Może w końcu cię polubię. Co u was słychać? Nic nowego. Jest dziewczyną i przyjaciółką. Nie mylić, za przeproszeniem, z dziewczyną. Rozumiem. Wymieniacie tylko es em esy i maile. Nie czujecie potrzeby przebywania ze sobą? Jesteś moim najlepszym przyjacielem.
Nie, nie.
Znam cię od siedmiu lat. Ledwo wytrzymuję siedząc obok ciebie na kanapie. Wyobraź sobie moje nastawienie do fizycznej bliskości z Amy.
Tam gram tylko w tego, e, Finala, Finala Fantasy
Czyżbyś mnie osądzał?
szesnastkę i w N B A dwa K dwadzieścia cztery.
Nie. Może troszkę. Twoja krytyka opiera się na zazdrości.
I czasami Fortnite.
Niby o czym mam być zazdrosny? Jestem w zdrowym i satysfakcjonującym związku z Thomasem.
Ale tam już ogarnąłem wszystko i będę właśnie czekać na nowy sezon.
A ty nie. Masz rację. Zazdrość jest brzydkim, zielonokim potworem, ale nie jak Hulk, który przy okazji również ma dziewczynę. W tym przypadku Jennifer Connelly, którą możesz kojarzyć jako dziewczynę Russella Crowe'a w Pięknym Umyśle. Jeżeli się bzyknęli, mieli radochę. Nie jestem zazdrosny. Leonard nie być zazdrosny.
E, witam, witam. Hej. Co tam słychać? Jak ta weekendzik?
To dawno ciebie podrywa. Właśnie mnie oświeciło. Jeżeli istnieje nieskończona liczba światów równoległych, to w jednym z nich mieszka Sheldon, który nie wierzy w istnienie światów równoległych. Do czego zmierzasz? To jedna z tych rzeczy, która rozśmiesza moje drugie ja. Co sprawia, że chichoczesz?
Co Kamila?
Ostatnio? Niewiele. Czy to przez konflikt desperackiej potrzeby posiadania kobiety i decyzji wszystkich kobiet, by nie dać ci tej możliwości?
Zamknij się. Kiedy zmarł mój dziadek, a Mimo została sama, mama organizowała jej wizyty w ośrodku seniorów, gdzie mogła udzielać się towarzystwa z innymi samotnymi ludźmi.
Very nice.
Dyskutowali o wydarzeniach, grali w brydża, jedli ciepłe posiłki.
Sounds lovely.
Wspaniale. No ile lubisz brydża? Lubisz?
Sheldon, I'm just not
Po prostu chwilowo się nie umawiam. Nie potrzebuję domu starców. Babcia też się opierała. Jeśli wkrótce kogoś nie spotkam, kupisz mi taką. To nie dom starców, tylko ośrodek seniorów. Nie umieścilibyśmy babci w domu. Hej, chłopaki. Ulegnę presji. Przepraszam, to moja dziewczyna Bernadette. Przypisałem jej osobny dzwonek, piosenkę Bernadette. Witaj.
When I call it,
Do mojego numeru przypisał Van Morrisona. Co przestało mi się podobać.
You realize he's just he has a girlfriend and we don't?
Chwali się, że ma dziewczynę, a my nie. Ty nie masz.
You have a
A ty? Nawet nie potrafisz z nimi rozmawiać. Dwa słowa. Głucha laska.
It doesn't matter if
Po co mam mówić, skoro nic nie słyszę?
Hm.
Słucham? Jakbym ją słyszał.
Mam, <clears throat> mam na telefonie, ale nie gram.
Ty masz dziewczynę? I Sheldon ma przyjaciółkę. Dziękuję. A ty masz dziewczynę? Jasne. Poznałem ją na konwencie Comic Con, gdzie stwierdzenie prowadzę sklep z komiksami jest tekstem na fotę. Pozazdrościć. Jest okropne. Kiedy chcę uprawiać seks, zakłada kostium Wonder Woman i siedzę na półce i dziwnym samochodem.
Mam tego. Gra, grał ktoś z was Spidermana dwa na PlayStation pięć?
Dlaczego z nią nie zerwiesz? Nie mogę. Dlaczego?
Then I'd be alone.
Bo wtedy będę sam, jak ty. Czemu nie poprosisz o pomoc Wolowitza?
Because
Bo nie chcę, aby jego dziewczyna umawiała mnie z jedną ze swoich koleżanek.
capable of finding a girl Hello, Leonard.
Sam sobie poradzę. Leonardzie, przypominasz mi mężczyznę, który poszedł do żeńskiego poprawczaka ze stosem dokumentów, dzięki którym skazane kobiety mogły wyjść na wolność.
Stack of paperwork. You're saying I couldn't
Mówisz, że nie pogrykałbym nawet w żeńskim więzieniu? Dasz mi dokończyć historię? Leonard?
Are you sleeping?
Śpisz? Nie. Jesteś chory? Nie. Jesteś załamany, bo nikt cię nie kocha?
I don't know.
Nie wiem, może. Jestem zaniepokojony twoim samopoczuciem.
Michał Nowicki, witam, witam serdecznie.
Dziękuję, nie ma za co. Ale to nie jest powód, żebyś zajmował cały tapczan.
Mogę coś dodać? Od dawna tu jest? Odkąd wróciliśmy z komiksami. To było dwie godziny temu. Zgodnie z twoją sugestią, częściej się widujemy.
Elo, elo.
No co tyle hałasu?
Co tam słychać?
Mów mi. Z neurobiologicznego punktu widzenia jesteś sam, ponieważ twój stan psychiczny powoduje, że twoje feromony śmierdzą desperacją. Wiedziałeś o tym? Nie. A ja tak. Niektórzy znajdują bliskie osoby w miejscach spotkań takich jak bary lub tawerny. Próbowałeś już? Nie pójdę do baru. Słusznie. Sukces w barze opiera się na podstawowych samczych atrybutach, takich jak wzrost, siła, atrakcyjność, zdolność do grania kijem z butelką w ręku.
Elo, elo, no.
Leonard nie posiada żadnej z tych cech. Prawda? Prawda. W barach z sokami jest inaczej. Celna uwaga.
Co tam, jak tam zdróweczko?
Na tej podstawie Leonard mógłby chodzić do barów z sushi, sałatkowych, z ostrygami, do baru geniuszy Apple'a. Co robisz? Nadal cię słucham. To było niegrzeczne.
Yy, niebieski.
Robi tak cały czas. Jest wrogiem obfitości towarzyskich niewątpliwie.
<clears throat> Ogólnie. Niebieski lubię, lubię ten kolor bardzo.
Coś zaświać na słowo. Niech zostanie słowem dnia. Jutro proponuję słówko rzeźba.
Witam, witam serdecznie. Po prostu pogaduchy.
Muszę opróżnić pęcherz. Miło było rozmawiać. Zaczekaj. Mam prośbę. Chcę, żebyś poznał moją matkę. Możemy dokończyć kiedy indziej?
Pogaduchy.
Oczywiście. Dobranoc.
Jutro.
Leonardzie?
Mm, jutro to będę może, może jutro nie, ale najpierw jak, jak ogarnę przy tym przy biurku, to w środę
Amy prosiła, żebym poznał jej matkę. O? Co to oznacza?
zrobię live'ika.
Zawsze powtarzałeś, że Amy jest jedynie twoją przyjaciółką.
Ja gram w N B A albo Final Fantasy.
Już nie możesz tak mówić.
Ulubiona gra? Mm,
Co? Chcę przenieść związek na wyższy poziom.
Uncha- co ja mówię? Uncharted. Znaczy nie mam, nie mam ulubionej gry.
Ten jest w sam raz.
Jednej, jest kilka. Uncharted, mm, The Last of Us, Final Fantasy, Call of Duty.
Ja? Niby jak. Ty pragniesz dziewczyny, a Amy szuka związku.
Mm,
Weź ją ode mnie. Daję ci błogosławieństwo.
ogólnie bardzo mi się spodobała Modern Warfare dwa chyba, mi się wydaje.
Zgłupiałeś? Masz rację, Amy uważa, że jesteś głupi.
Ale to chodzi o te wcześniejsze części.
Powodzenia. Zaczekaj. Co mam robić?
Nie, nie, nie to, co teraz wychodziły.
Powiedz, co naprawdę czujesz. Jestem fizykiem, nie hipisem.
Jutro, jutro pewnie też o dziewiętnastej.
Wytłumaczę ci to w sposób naukowy.
No, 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 Final Fantasy dla mnie najlepszy to
Co by było, gdybyś na linii pochyłej sczepił się z obiektem skręconym wokół własnej osi?
mm, no, jak na chwilę obecną szesnastka, o szesnastka. O dziewiętnastej jutro.
To niełatwe.
Teraz tam w tamtym roku chyba wyszła na Playa piątkę.
Amy, jest. Howardzie, otwórz drzwi.
No i jeszcze na PlayStation Plus właśnie za darmo ma być.
Czemu sama nie otworzysz?
Może znaczy nie za darmo, tak, ale ma być FIFA, e, znaczy F C dwadzieścia cztery.
Oczyszczam jelita przed kolonoskopią. Jestem jak odwrócony wulkan.
To tam e, się trochę pogra. W Ultimate'a to już nie będę grał, bo już nie ma co.
Mam nadzieję, że tego nie słyszałem.
Jedynie, jedynie aby czekać na dwudziestkę piątkę.
Witają? Nie. O co chodzi z koszulką? Pracujesz w barze?
Na F C dwadzieścia pięć.
Założyłem Czemu wszystkie twoje koszulki?
Ale to dopiero ma być za cztery miesiące.
Próbowałeś poderwać dziewczynę, udając, że pracujesz w barze geniuszy.
Tam chyba we wrześniu będzie.
Tak.
Mm, spoko jest.
Okazało się, że chronią iPody, ale nie koszulki. Jak poszło? Całkiem nieźle. Pokazywałem superlasce, jak uruchomić system w trybie bezpieczeństwa.
Fortnite spoko jest.
Menedżer coś wyczuł.
Ale to do pewnego momentu.
Innymi słowy, w centrum handlowym mają małe więzienie. Pamiętaj, żeby nie wracać tam z oklejonymi włosami. Mogą się na to nie nadać. Chciałbym cię prosić o
Ja tam już ogarnąłem do...
zasterowaniem?
Yy, już mam sto czterdziesty level i tam yy, powiedzmy, że już wszystko ogarnąłem.
Rany, już. Ile klubów może być w jednym sklepie?
Tam jeszcze są te dodatkowe stroje. Yy, ale to już yy, sobie odpuściłem.
Miałem na myśli Bernadette. Wiemy.
Ale co mam?
Telewizja dramatyczna, która powstała w Polsce, to one próbują jakby udawać
Znaną grę? Final Fantasy szesnaście. No i, i Spidermana dwójkę.
Na przykład z dziewczynami, na przykład wiesz, jakieś tam pocałunki, takie historie. Czujesz, że tak na serio, czy że czujesz, że ona tak, że nie na serio?
Jakbym dostała ataku kaszlu w trakcie tej gry.
Usta, usta, zrobimy wszystko jest
To to chociaż yy, dłuższa.
To macie światowo w ogóle.
Słuchaj, tu jest
Mm, ogólnie do splatynowania.
prawdziwą.
Od, od dwudziestu do trzydziestu godzin yy, do splatynowania.
Już na pewno człowiek i
Yy, Assassin's Creed Mirage yy, splatynowałem w trzydzieści godzin.
Nowy odcinek. W poniedziałek o dwudziestej drugiej trzydzieści w
No powiem ci, że jak ktoś gra wszystkie części Asasyna, no to mm, najlepsza właśnie.
Chroń skórę przed uszkodzeniami słonecznymi i dodaj jej blasku z nowym Garnier Vitamin C Daily U V. Witamina C i bardzo wysoka ochrona U V.
Lubię, lubię.
Rozświetlająca formula peelingu chroni przed słońcem i redukuje przebarwienia.
Jak, jak zachowuje się w porządku, no to, no to, no to jest spoko.
Stosuj S P F każdego dnia. Garnier Vitamin C Daily U V. Teraz w promocyjnej cenie w drogeriach Hebe. Od Garnier Naturalnie.
Jeszcze taniej! Jeszcze taniej na urodziny Cosmo!
Jak ktoś grał w Mirage, Assassin's Creed, to, to polecam.
Tylko teraz zestaw jadalniany z parasolem tylko siedemset osiemdziesiąt dziewięć złotych.
Fajnie, fajnie się gra.
Aż sto dziesięć złotych taniej.
Tam jak ktoś nie chce się bawić w platynowanie, no to, no to właśnie polecam grać.
Nadmiernie opadające włosy? Mam dla Ciebie rozwiązanie. Biotego Max, który zawiera debiotynę tworzącą podstawowy budonek włosów.
Spoko, spoko.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania.
Mm, a w Valhalla też spoko jest.
Czytaj do maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości Skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Koty czy psy, czy, czy psy? No oczywiście, że psy.
Teściowa dwieście, zięć dwieście. O, szwagier pisze, a ja... Wszakże, szwagrze, ty też dostajesz dwieście. Także raz, dwa do Leroy.
Misja pięć dych do przodu. Regularne zakupy z aplikacją Mój Carrefour dają pięć dych w Ebonie. W maju zrób pięć razy zakupy z apką za minimum sto złotych i zyskaj pięćdziesiąt złotych w Ebonie na kolejne zakupy.
Siema, siema. Siema Antoni.
Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Witam, witam serdecznie.
Lidlowy przegląd.
To fajnie, cieszę się bardzo. Ale właśnie już trzynaście minut prowadzę live'a. Znaczy tam po dziewiętnastej, no powiedzmy trzy, dziewiętnasta dwa z sekundami właśnie zacząłem live'a robić, bo tam jeszcze musiałem ogarnąć pranie i powiesić ciuchy.
piętnaście przykładowych produktów w dziesięciu Lidlach i dziesięciu Biedronkach. W każdej Biedronce zapłaciliśmy inną kwotą. Różnice wynosiły nawet ponad dziewiętnaście złotych. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk. Misja dodatki do grilla. Keczupy, musztardy i sosy w promocji kup trzy a czwarty najtańszy weź gratis. A lody zielona wódka jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie z aplikacją lub kartą seniora. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy. Do pracy rusz! Piękny ogród jest w
Zdarza się. Ale jutro, jutro to jutro to chyba o dziewiętnastej będę robił.
Ogród pełen kwiatów mam!
Jak majówka, to tylko z Obi. Teraz wszystkie lampy solarne aż o dwadzieścia procent taniej.
Witam, witam serdecznie Antoni.
Wybieraj spośród setek produktów w super niskich cenach. Odwiedź nas już dziś.
Masa ubrań, a nic do założenia. Z parownicą Philips uwalniam potencjał mojej szafy. Porzucam rutynę, wyrażam siebie. Ręczna parownica Philips. A ty co dzisiaj założysz? Philips Innovation and You.
Nawet kiedy jesteśmy mali, możemy mieć wielkie marzenia. A Dzień Dziecka jest najlepszą okazją do spełnienia tych marzeń. Dla takich okazji zakupy robię w Lidlu.
Jeszcze trochę,
Misja Relaks w ogrodzie.
jeszcze, jeszcze tam, jeszcze piętnaście minutek i będę się zbierać.
Dla miłośników wypoczynku zestaw mebli ogrodowych Profi za jedyne czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Pani Kuna, to ja przepraszam, ale...
I tak ci nikt nie uwierzy.
Kuna już wie, że w Żabce rano upoluje niewiarygodnie pyszne pieczywo. Według nowej receptury. Codziennie od szóstej do dziesiątej Happy Hours. Kupując dwie dowolne bułki, trzecią otrzymasz gratis.
Niewiarygodne to pieczywo.
No teraz to...
Mm. Żabka, uwolnij swój czas.
No ogólnie...
Wizja sezon grillowy. Porzuć na grill, bo dwie warzyw.
Jak, jak wiesz, jak miałeś co robić, no to, no to dobrze.
Melanż trzydzieści pięć procent taniej, tylko osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Jak w ogóle telefonu nie używałeś.
Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Teraz to naprawdę piękna pogoda jest.
Zaoszczędź coś ekstra. Wybraj coś ekstra.
To właśnie warto, warto korzystać.
Dzień powtarzalne torebki z drugiej ręki na
Nie ma, nie ma co tak siedzieć w telefonie.
Czy twój krem przeciwzmarszczkowy naprawdę działa?
Tylko najlepiej wyjść na dwór, czy pograć w piłeczkę.
Laser od L'Oréal Paris trzyma składnikami aktywnymi.
Czy tam e, jak masz koleżanki, to,
Kwasem hialuronowym rewitalizującymi.
Testy wykazały, że formuła skutecznie redukuje zmarszczki i napina kontury twarzy.
to oczywiście się spotkać, tak. No oczywiście kobiety też grają w piłkę.
Zmarszczek cztery
Nieraz, nie dwa widziałem.
Lasera odżyła widzę wyraźną różnicę po mojej przyjaciółki Rzeczywiście działa, tak jak obiecuję.
Małe tam dziewczynki tam po dziesięć dwanaście lat jak grają w piłkę.
Revitalift Laser od L'Oréal Paris.
Po prostu działa.
Sprawdź sam.
Jesteśmy tego warte. Zawsze chciałam to powiedzieć.
Także te warto, warto właśnie korzystać z takiej pogody.
Jaja sobie robisz? Gdybym żartował, powiedziałbym Bazinga. Bazinga, Bazinga. Padłeś ofiarą mojego klasycznego numeru. Nawet przez sen potrafię cię nabrać. Bazinga.
No dzisiaj tam chyba dwadzieścia, dwadzieścia pięć.
Teoria wielkiego podrywu. Od poniedziałku do piątku o siedemnastej w Comedy Central. Koty uratowały strażaka, który utknął na drzewie.
Niewiarygodne. Wampir zobaczył U F O.
Większość pingwinów to konserwatyści. To nie jest prawda. To tylko newsy.
Oto ja, Jon Stewart, kapitan tej porażki.
Prosto z U S A.
I to wszystko przeze mnie. Kto to napisał?
Najlegendarniejszy.
Jak można być na TikToku i wyglądać
Starzy.
E, witam, witam serdecznie.
Najautentyczniejszy.
Dziś na lajcie. Zawiedzeni?
Taki live. Najmemowniejszy. Polityczny komentator.
Ocaliłeś już demokrację? Nie. Oto Laura Ingraham i jej cosplay torebki.
Cosplay i jego ekipa.
To Ameryka. Cud, jeśli nasi przed spożyciem żarcia je odpakują.
Daily Show. Od przyszłego tygodnia w niedzielę o dwudziestej trzeciej trzydzieści w Comedy Central.
A chorobę masz.
Poznam koleżankę Jak wyglądam?
<clears throat>
Jak roślina z filmu Inwazja porywaczy ciał.
No szkoda, no
Jota w jotę, tyle że z żelem na włosach. Nad czym pracujesz? Usuwam cyfrowe odciski palców z internetu, żeby nie namierzyła mnie Amy Fowler.
Siema, siema.
Znikasz z radaru właśnie. Niczym stary terrorysta. Szacun. Wysłałem Amy zawiadomienie o zakończeniu znajomości, zmianie komórki i maila. A jeśli tu przyjdzie? Już nie mieszkamy na Los Robles dwadzieścia trzy jedenaście, tylko na Los Robles trzysta jedenaście.
E, dziękuję bardzo, Michał.
Zmieniłeś numer budynku?
No wiadomo, to nie jest e, takie e, proste, tak?
A to po co? Wytłumaczyłem naszą sytuację kurierowi.
To nie jest e, zbyt przyjemny temat.
Pokazał współczucie. Powiedział, jestem swobodny. Baby są stuknięte.
Ale, ale właśnie... Mm, a to masz jakieś rehabilitacje
Kto tam?
związane z chorobą?
Amy Fowler? Odnalazła mnie. Była tu wcześniej. Jedyna skaza na doskonałym planie.
I jak ogólnie ci idzie na rehabilitacjach?
Osłaniaj mnie, John. Co teraz? Powiedz, że mnie tu nie ma. A gdzie jesteś?
Są, są postępy?
Musisz wymyślić scenariusz, który wiarygodnie wytłumaczy moją nieobecność. Mając na uwadze, że kluczem do tego kłamstwa są szczegóły. Sheldona nie ma. Trudno.
Najważniejsze. Ważne, ważne, żeby się nie poddawać.
Jesteś mistrzem
Masz, masz, jak masz wsparcie, na pewno, na, na pewno jest wsparcie od, od, od całej rodziny.
Raz jeszcze dziękuję za pomoc. Traktuję umowy bardzo poważnie.
To jest najważniejsze.
Pewnego razu w moim laboratorium zaginięła płytka Petriego z genetycznie zmodyfikowanym superwirusem.
Wsparcie od rodziny. A, a reszta to już przy, przyjdzie samo.
Przysięgliśmy, że nigdy nie przyznamy się do skrzyżowania komórki z grypą.
Zobaczysz, aby, aby wierzyć, wierzyć w siebie, tak?
Po co wydrukowaliście ebolę z przeziębieniem?
I wsparcie przede wszystkim.
Nie skrzyżowaliśmy, to byłoby wysocenie moralne.
Warto wa-, nie, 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 ten.
Przepraszam za spóźnienie, byłam na siłowni i trochę się spociłam.
Warto się nie poddawać.
Joy, to Leonard. Nie wyglądasz na geniusza. Powiedz coś mądrego. Żartowałem.
No wiadomo, to nie, nie jest, to nie jest zbyt przyjemne, tak, że rozciąganie nóg.
Pierwsza rzecz, którą musisz wiedzieć, jestem
Ale wiadomo, czym, czym, czym ten ból się przyzwyczaja, tak, to później z tygodnia na tydzień jest, jest coraz, jest coraz lepiej.
Podobno chcecie się zająć samoobroną. Chodzimy na izraelską Krav Magę. Uczymy się stu sposobów, by wyrwać facetowi łeb. Nie sugeruję, że jest statkiem.
Po prostu już ten ból się przyzwyczaja i wtedy można się bardziej rozciągać.
Numer czterdzieści dwa.
Bardziej rozciągać, ale wiadomo, to nie jest przyjemny ból. Wiadomo, no
Proxima Centauri jest najbliższą gwiazdą właściwie
Na razie rozciąganie to nie jest, to nie jest nic, to nic przyjemnego.
Zaliczymy każdą. Alpha Centauri A, Poli, gwiazdę Barnarda, Wolf trzysta pięćdziesiąt dziewięć,
To
Leland dwadzieścia jeden, Sirius A, Sirius B, Reptile trzeci,
także po prostu musisz, musisz mieć głowę do tego, do, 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 dobre podejście, nie?
Ceti, Ross pięćdziesiąt cztery,
Dobre myśli, że dasz radę.
Epsilon Eridani, Black trzydzieści pięć czterdzieści dwa, Ross sto dwadzieścia osiem, Procyon A.
No wiadomo. <clears throat> Te, też, ta, też tak mam. Niestety nie należy do takich ludzi, gdzie ktoś mocno uderzy, to mm, to właśnie, no, ale tak samo czy boks,
Easy Aquarii I, Easy Aquarii B, Easy Aquarii C, Procyon A. To są gwiazdy najbliżej Ziemi.
jak uprawiałem boks, no to po prostu się tym nie przejmowałem.
O rety.
Zgadza się.
Naprawdę są stuknięte.
Zgadza się. Ja się do, dobrze, dobrze, dobrze piszę. Bo jak, bo jakby nie bolało, to czyli jednak yy, skutków nie ma.
Homer silnie znakuje w obie strony. Kosztował trzydzieści dolców.
Tak jak, tak jak, yy,
Chciałeś randkę czy nie?
tak jak z kondycją.
Chciałem. siedemdziesiąt trzy.
Czym bardziej, tym, czym bardziej właśnie wymagasz większego wysiłku od, od płuc, to później to wszystko się przyzwyczaja i wtedy możesz więcej, więcej, więcej ćwiczeń robić.
Przepraszam, muszę do toalety Shorta.
Bardziej wytrzymalszy jesteś. Bo już powoli, powoli te yy, płuca bardziej się, wiesz, robią.
Chyba się lubi.
No po prostu możesz bardziej, bardziej intensywnie treningi robić. <clears throat> Tak jak i z palaczem. Jak, jak, jak palacz yy, przykładowo przerywa po dziesięciu latach i przyjdzie ci na taki trening yy, ostry, no to wiadomo, co się dzieje.
Chyba doszło do nieporozumienia.
Ale wiadomo, nie ma co tak robić codziennie, tylko najlepiej tak trzy razy w tygodniu
Swoją prośbę, ale nie chcę czepiać się, związany
takie treningi i wtedy, i wtedy to wszystko się przyzwyczaja małymi, kro-, yy, małymi krokami.
Twierdzisz, że się przy mnie starza?
Ulubiona marka auta? Yy, Honda.
Chciałem jedynie przedstawić cię mamie, żeby dała mi święty spokój. Więc to miał być fortel.
Słabo?
Właśnie. Nie zakochałeś się we mnie?
No ogólnie <clears throat> Honda. Ulubiona marka samochodu.
Że pojęcie romantycznej miłości jest kulturową paplaniną, która nie dodaje wartości.
Mam do niego sentyment. Mam, mam samochód yy, marki yy, Honda i, i właśnie jestem bardzo, bardzo zadowolony.
Czy to wyjaśni relacji przyjaciel, przyjaciółka?
Moja, moja narzeczona ma Alfa Romeo i ogólnie też się, to jest, te, te, też jest, znaczy ogólnie ulubiona marka Alfa, tak.
Zjeść chińszczyznę? Przepraszam.
Amy. Dobranoc.
Alfa, Audi, ale bardziej Alfa.
Wyluzuj. Może coś z tego będzie.
U mnie, u mnie właśnie Audi, przepraszam, Honda.
Może w końcu wyrwie mi
Przede wszystkim, no sentyment mam do siódmej generacji.
Zostało mi jeszcze Doceniam wysiłek, ale to najgorsza randka w moim życiu.
Bardziej dwa, tak dwa tysiące ósmy.
Poważnie? Raz zostałem okradziony na randce przez transseksualistkę.
Jest silnikiem dwa cztery, dwieście, dwieście dwadzieścia koni, ale to już jest właśnie wtedy wersja sportowa, typ, typ S tak zwany.
Najwyraźniej mam do siebie nieco szacunku. Pierwsze słyszę.
Bo są różne właśnie, ta zwykła dwa cztery silnik ma sto dziewięćdziesiąt, a typ S ma ogólnie też ten sam silnik, ale więcej koni, dwieście, dwieście dwadzieścia.
No, bywa bywa. Przecież nie zwiąże się na siłę z pedofilem. Dobrze pisałem. Zrobiłem szaleń na deser. Cieszę się, że cię poznałem, ale... Co porabiasz w weekend? Potrzebuję partnera na wesele kuzyna.
Także no, wystarczy sobie wpisać w Google, czy wpisać sobie najnowsze, naj, naj, najnowsze Honda i
Nie? Kupiłem, więc pewnie będę. Dla mnie bomba.
<clears throat> ogólnie no piękne są te samochody. Albo Toyota C H R,
Ciebie również miło poznać, Sheldonie.
tylko nie hybryda.
Nie wierzyłam Amy, gdy powiedziała, że ma chłopaka. Zapewniam, że jestem prawdziwy i regularnie penetruję pani córkę.
Znaczy hybryda, znaczy bo, żeby nie była elektryczna, tak? O, najprościej, żeby nie była elektryczna.
Słucham? Jesteśmy niczym dzikie zwierzęta w rui. Cud, że żadne z nas nie ucierpiało. O czym on mówi, Amy? Chciałaś, żebym miała chłopaka, więc mam. Muszę kończyć. Moje lędźwie pragną Sheldona. I już czas na wizytę w pochwie pani córki. Dziękuję, wyszło doskonale. To prawda? Tak się zastanawiam, skoro jesteśmy w związku, może odbędziemy chociaż jeden stosunek? Bazinga. Pora spać. Nie odprowadzę.
Yy, witam, witam serdecznie. Dobry wieczór. Co tam ogólnie słychać? Agusia, jak tam zdróweczko?
Sponsorem programu jest firma Sokołów, producent kiełbasy śląskiej i karkówki Grill House.
Sponsorem programu jest producent leku na ostry ból Ibum Supermax.
To fajnie, nie cieszę się bardzo. Tak, tak.
Coś nie tak? To najgorszy placek, jaki w życiu jadłem.
Yy, ja właśnie za dwie minutki yy, kończę live'a.
Smakuje jak krowia torba. Zabawne, słowo placek ma dwa znaczenia.
Także ten, yy, zapraszam jutro na dziewiętnastą.
Nie uwierzycie.
Serdecznie zapraszam, no chyba że tam może się trochę późnić, tak?
Na lotnisku wpadłem na swoją młodszą siostrę, Priję. Sprzeciw, zaproponowałeś zgadywankę, ale nie dałeś mi czasu na rozwiązanie.
Ale na chwilę obecną dziewiętnasta.
Pierwszą propozycją odpowiedzi była siostra Priya.
W ogóle się nie zmieniłeś. Po co miałbym to robić? Aby dostosować się do standardów społecznych. Co cię sprowadza? Mam jednodniową przerwę w drodze do Toronto.
Hmm. Ani tego, ani tego.
Poznaliśmy największej indyjskiej firmy produkującej samochody. Kiedy ją poznaliśmy, kończyła studia prawnicze i planowała staż w indyjskiej firmie samochodowej, więc nie czuję się zaskoczony.
Pająki spoko są. Ja tam się nie boję. Jak tam widzę pająka, to wolę tak jak w, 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 czy, czy gdzieś się pojawi w domu, tak, czy, czy, czy to wolę, wolę właśnie go wziąć i wyrzucić na, na, na trawę, tak.
Moje notowania wiecznie są tajne. Zaraz do was dołączę, ale najpierw wy zaprowadzę cię. Chyba nie muszę tego mówić, ale i tak powiem. Łapy przy sobie. Żartuję?
Tam jeszcze tam nie lubię, nie lubię zabijać pająków.
Nie jest pokryta zarazkami. Mówiłem do niego. Przecież mam dziewczynę. Moja siostra jest większą laską, o czym dobrze wiesz. Powiedzmy, że obie dają radę. Mówisz o mojej siostrze. Nieważne, która wygra. Podczas pierwszej wizyty Prii zagraliśmy z Leonardem spacerku do naszej przyjaźni, że nie będziemy się do niej dobierać.
No dobra, słuchajcie, ja się będę zbierać, także
Sięgaliście na mały palec?
no wiadomo.
Tak.
Dobra, to słuchajcie, ja się zbieram, jutro, jutro zapraszam na dziewiętnastą, tam wiadomo, co się zmieni, to, to będę pisać.
Wrzucam
Także życzę miłego wieczorku i trzymajcie się, pa pa.
Miło cię znowu widzieć. Na co mi to?